W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Jedno nas tutaj zgromadziła miłość Chrystusa, tego Pana, który obiecał Ducha Świętego. Apostołowie zgromadzeni w Wieczerniku. I my właśnie na ich wzór gromadzimy się w naszym Kościele, by oczekiwać Ducha Świętego i Jego darów. Urealni się to dzisiaj przez posługę księdza biskupa Ireneusza Pękalskiego, którego bardzo serdecznie witamy w naszej parafii i prosimy o celebrację.
Postaram się.
My, przedstawiciele rodziców młodzieży, która pragnie przyjąć sakrament bierzmowania, serdecznie witamy księdza biskupa w naszej wspólnocie parafialnej. Z rodzicielską troską towarzyszymy naszym dzieciom od chwili ich narodzin przez sakrament chrztu, pierwszej spowiedzi i Komunii Świętej oraz dobry przykład chrześcijańskiego życia staraliśmy się wszczepiać w ich serca miłość do naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dziś prosimy księdza biskupa o naznaczenie naszych dzieci Duchem Świętym, aby zesłał On swoje dary i umocnił je w mężnym wyznawaniu wiary katolickiej, bronieniu jej i postępowaniu według jej zasad.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Jezus po swej męce dał swoim apostołom wiele dowodów, że żyje. Ukazywał się im przez 40 dni i mówił o Królestwie Bożym. A podczas wspólnego posiłku kazał im nie odchodzić z Jerozolimy, ale oczekiwać obietnicy Ojca. Mówił: słyszeliście o niej ode mnie. Jan chrzcił wodą, ale wy wkrótce zostaniecie ochrzczeni Duchem Świętym.
Zapytywali go zebrani: Panie, czy w tym czasie przywrócisz królestwo Izraela? Odpowiedział im: Nie wasza to rzecz znać czas i chwilę, które Ojciec ustalił swoją władzą, ale gdy Duch Święty zstąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei, i w Samarii, i aż po krańce ziemi. Oto Słowo Boże.
Błogosław duszo moja Pana. O Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki. Jak liczne są dzieła Twoje, Panie. Tyś wszystko mądrze uczynił, ziemia jest pełna Twych stworzeń. Stwarzasz ziemię, napełniając swe duchem i lud nawierzchni oczy ziemi. Niech chwała Pana trwa na wieki, niech Pan się raduje z dzieł swoich.
Serca swój w sakramencie bierzmowania w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości.
Alleluja, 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 Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i będziemy w nim przebywać. Kto mnie nie miłuje, ten nie zachowuje słów moich, a nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca.
To wam powiedziałem, przebywając wśród was, a Pocieszyciel Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Oto słowo Pańskie.
Czcigodny Ojcze, Kościół Święty prosi przeze mnie o udzielenie sakramentu bierzmowania zgromadzonej tu młodzieży parafii świętej Urszuli Ledóchowskiej.
Czy młodzież ta wie, jak wielki dar otrzymuje w tym sakramencie? I czy przygotowała się należycie do jego przyjęcia?
Jestem przekonany, że wszyscy przygotowali się do bierzmowania. Uczestniczyli bowiem przez szereg dni w słuchaniu Słowa Bożego i wspólnej modlitwie oraz przystąpili do sakramentu pokuty.
Droga młodzieży, powiedzcie przed zgromadzonym tutaj Kościołem, jakich łask oczekujecie od Boga w tym sakramencie?
Aby Duch Święty, którego otrzymamy, umocnił nas do mężnego wyznawania wiary i do postępowania według jej zasad.
Amen. No nawet nieźle wam poszło. W nagrodę usiądźcie.